Drodzy mieszkańcy, epidemia to egzamin, jaki życie postawiło na naszej drodze. Albo ten egzamin wspólnie zdamy, albo polegniemy wszyscy razem. Wzywamy do tego, abyśmy razem solidarnie działali, stosowali się do zaleceń, a myślę, że wtedy na pewno ilość zachorowań ograniczymy w znacznym stopniu. Dystrybuujemy środki ochrony indywidualnej. Już do tej pory środki te trafiły do służb, które mają kontakt z naszymi mieszkańcami. Jest to Szpital Połczyński, Policja, Ochotnicza Straż Pożarna, Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, Połczyńskie Przedsiębiorstwo Komunalne. Czekamy na dostawy, ale ze względu na opóźnienia nie czekamy z założonymi rękami. Szyjemy razem maseczki. Tu olbrzymie podziękowania dla Centrum Kultury, dla pana dyrektora, dla pracowników. Maseczki wielokrotnego użytku. Można je zgodnie z certyfikatem sześćdziesięciokrotnie prać. Maseczki mają jeszcze tą zaletę, że mają wkładkę na filtr, który jest wymienny i jeszcze dodatkowo zabezpieczy naszych mieszkańców. Dystrybucję maseczek będziemy prowadzili przez Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej. W pierwszym rzędzie on trafi do tych osób najbardziej potrzebujących, najbardziej zagrożonych, czyli do osób starszych. Połczyn słynie z długowieczności. Niestety jest to też olbrzymie zagrożenie, dlatego najpierw chcemy naszych seniorów zabezpieczyć, następnie maseczki będą trafiały do pozostałych mieszkańców. Niedługo Państwo możecie się spodziewać, że znajdziecie w swoich skrzynkach maseczki. One będą wygotowane w sześćdziesięciu stopniach Celsjusza, w związku z tym będą sterylne. Możecie je Państwo bezpiecznie używać.
Jesteśmy instytucją, która działa na terenie gminy i czujemy się zobowiązani do pomocy mieszkańcom. Maseczki ochronne w ilości ponad trzech tysięcy trafią do rąk naszych mieszkańców. Ja chciałem, korzystając z okazji, podziękować wszystkim naszym pracownikom, którzy zaangażowali się w akcję szycia maseczek w naszej galerii. Chciałem również podziękować mieszkańcom, którzy dowiedziawszy się o tej akcji, chcieli też pomóc. Myślę, że te maseczki będą w dalszym ciągu szyte i jeżeli zajdzie taka potrzeba, poprosimy mieszkańców również o ich zaangażowanie.